Mamy to. Tysiąc subów. Nie wierzę. Witamy na kanale Skacz Po Zdrowie. Dzisiaj z okazji tysiąca subskrypcji robimy tysiąc double unders na skakance. Także zapraszam. Jesteśmy właśnie na dworcu kolejowym w Skawinie. Fajne miejsce do skakania. Pamiętajcie, że możecie skakać wszędzie, wystarczy y, trochę przestrzeni. Y, tutaj jest idealnie miejsca, cały pusty parking, bo nowo otwarty. Także rozgrzewamy się i lecimy tysiąc double unders. Ja już jestem roz... Ja już jestem rozgrzany. Lecimy tysiąc double unders specjalnie dla naszych subskrybentów.
dwieście. Uh. Mamy już dwieście double unders. Jest ciężko, bo powiem szczerze, że przez ostatni miesiąc mało skakałem. Więcej chodziłem na siłownię, a skakanie trochę odpuściłem, ale myślę, że damy rady. Lecimy dalej. Uff. czterysta. Mamy już czterysta, ale naprawdę jest ciężko. Miesiąc bez skakania po prostu robi swoje. Ale damy rady, nie?
W międzyczasie na tysiąc subskrypcji nagrywamy ten odcinek, ale to nie wszystko, bo za niedługo specjalny konkurs dla Was do wygrania różne gadżety i dodatkowo za niedługo opublikujemy specjalny plan treningowy przygotowany przez nas, który pomoże Wam dzięki skakaniu na skakance schudnąć, osiągnąć Wasze cele, więc bądźcie na bieżąco.
To ja się boję, co będzie na dziesięć tysięcy subskrypcji. Przekichany.
osiemset. osiemset.
Mamy osiemset. Już jesteśmy blisko, jeszcze dwieście, ale naprawdę jest ciężko. Dobra, lecimy. osiemset skoków i po skakance. Jeszcze da się skakać, jeszcze wykorzystamy ją do końca.
dziewięćset. tysiąc.
Mamy to tysiąc double unders dla tysiąca subów. tysiąc double unders dla, dla każdego po jednym, bo już mamy tysiąc subów, za co bardzo Wam dziękujemy. I mam dla Was dwie informacje. Za niedługo odbędzie się konkurs dla naszych widzów, także bądźcie na bieżąco. I także opublikujemy specjalny plan treningowy przygotowany przez nas, który pomoże Wam schudnąć. Trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie, skaczcie po zdrowie.